Hejo! Heja! Hejo, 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 ha! Hejo, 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 ha! Będzie fajna zabawa! Będzie fajna zabawa! Okej!
Mnóstwo zabawy, wiele atrakcji, piękna pogoda i tłum dzieciaków. Tak w skrócie można podsumować miniony festyn z okazji Dnia Dziecka. W tym roku Biblioteka Centrum Kultury w Piekoszowie zorganizowała zabawę dla dzieci wraz ze szkołą w Piekoszowie. Do Piekoszowa przybyli także uczniowie wraz z opiekunami z innych placówek oświatowych z terenu gminy.